Cześć, z tej strony Zikko, a dzisiaj przedstawię wam top 5 zdjęć, których nigdy nie udało się wyjaśnić. Jesteś gotowy? Więc zaczynajmy. Kobieta w zielonym płaszczu, którą wam oznaczyłem, była świadkiem morderstwa Johna F. Kennedy'ego w Dallas. Według świadków nagrała ona moment postrzału prezydenta, a FBI nadało jej przydomek Babuszka Lady. Nigdy nie udało się jej odnaleźć. Tajemnicze światła w formie kul obserwuje się nad Hazarem już od ponad 200 lat. Do zbadania tego zjawiska powołano już wiele grup, ale jak dotąd żadnej z nich nie udało się wyjaśnić pochodzenia dziwnych świateł. Zdjęcie wykonano w 2007 roku w czasie naświetlenia wynoszącym 30 sekund. Pierwsze zdjęcie, które nazwano tak zwanym Czarnym Rycerzem, wykonano w 1960 roku i wiadomo na pewno, że nie mógł to być amerykański lub radziecki satelita. Od tamtego czasu widziano go wielokrotnie. Co ciekawe, to tajemniczy obiekt nie jest stale obserwowany, bo znika na jakiś czas, by potem znów się pojawić. Zdjęcie z czasów I wojny światowej przedstawia eskadrę lotników. Za jednym z oficerów można dostrzec jeszcze jednego człowieka, mechanika Frediego Jacksona. Problem w tym, że Jackson zginął 2 dni wcześniej. W dniu, w którym zrobiono zdjęcie, odbył się jego pogrzeb. Podczas swojej pierwszej wyprawy sonda Viking w 1976 roku sfotografowała powierzchnię Marsa o rozdzielczości 50 metrów. Niezależne zespoły badawcze badające zdjęcia odkryły niesamowite formacje znajdujące się na równinie Caledonii. Naukowcy, którzy badali zdjęcia, twierdzą, że te obiekty mogą być sztucznego pochodzenia, więc są wzniesione poprzez inteligentne istoty. A co wy sądzicie o tym zdjęciu? Ocencie w komentarzach. Jeśli taki krótki film Ci się spodobał i po prostu chciałbyś wesprzeć mój kanał, zostaw kciuka w górę dla lepszego zasięgu oraz kliknij ten czerwony przycisk subskrybuj na dole. Do zobaczenia niebawem. Cześć!